Tu była grzałka 1000 W, nie? Jak ona pękła, jak ją wystrzeliło, to to tak o, do góry wywaliło, szybę nakrywową rozbiło. No właśnie.
Ale to jest lipa. Ja pierdolę.
Właśnie tutaj trzeba będzie pomyśleć, co normalnie tak gdzieś wypchało, nie?
No.
I o widzisz, patrz. I to poszło i tu się wszystko lało, nie?
Została oto ośmiornica tego całego bajzlu, który tutaj powstał. Aha, no tak jest. Okej. To taka długa paleta, czy są dwie palety?
Nie, są dwie palety, ale drugą widłą jakby.
Ono?
I teraz tak o, bo co, one będzie rozklejane w mat, tak?
No najlepiej.
I teraz tak o, bo nie wiem, czy tego się nie da zrobić bardziej estetycznie.
Czego?
Bo to kiedyś działało jako sump, nie? A my tego nie używamy. Tu po prostu jest sobie woda, to tak by to zostało.
Pusia!
A tu...
Estetycznie to najlepiej zrobić, zamontować normalnie przeloty i zaślepić.
Tak?
O. Moim zdaniem.
No dobra, no to... Chociaż nie wiem, bo on tam nie chciał... To nie wiem, czy nie zostawimy tak jak jest. No tu takie uszczerbione też jest, nie?
No to trzeba rozszlifować, bo to jest potencjalne pęknięcie.
Mhm. A one pękła tak, o tu była grzałka 1000 W, nie? Jak ona pękła, jak ją wystrzeliło, to to tak o, do góry wywaliło, szybę nakrywową rozbiło i fala poszła tak uderzeniowa, że tamtą ściankę rozkleiło, tamta ścianka, tamtąd się leje, autentycznie, no.
Naprawdę?
Gdzieś mam tą grzałkę, 1000 W grzałka taka z nierdeski, nie?
No takie rzeczy nie słyszałem.
Na ten.
No takie rzeczy to jeszcze nie słyszałem.
Patrz.
Ja pierdzielę.
Ona normalnie działa tam pod siłę, pod tego, nie? I jak ona walła, to normalnie rozwaliło, nie? To wszystko i tak.
A mogę ten? Mogę pokazać? Pokaż.
Grzałkę?
No pokaż. Ludzie nie wierzą. <laughs> I ta grzałka do góry wystrzeliła?
Do góry i fala poszła uderzeniowa, że wypchało tamten bok, nie?
Aha. Bo ta grzałeczka tutaj była, tak?
Ona była tutaj, nie? W tym miejscu, tak.
Tu w tym miejscu.
I stąd tu wybiło, do góry to rozbiło i fala poszła w tamtą i rozszczelniło.
Aha. Aha.
Tamto rozszczelniło i tu mało tego wypchało tą, patrz.
To jeszcze to uszkodziło?
Znaczy, że wypchało do góry, nie? Patrz, to wzmocnienia, nie?
Ale to kurwa, kto to kurwa robił takie coś?
I to normalnie... No właśnie.
Ale to jest lipa. Ja pierdolę.
Właśnie tutaj trzeba będzie pomyśleć, co robimy z tym, nie?
Kto to kurwa klei?
<laughs>
To dobrze, że to nie jebło w ogóle. A co tu za ryby pływały?
Tu frontozy pływają.
Frontozy?
Tak.
Piękne ryby.
Piękne, już mamy takie...
Takie ile mają?
Lat?
No.
Dziś myślę, że w granicach 4.
Mhm.
Może 4 jeszcze tak, no 3, 4 gdzieś, nie?
Mhm.
Przełom.
Ja pierdolę, to porażka jest.
I tutaj patrz, no i to widzisz, patrz. I to normalnie tak gdzieś wypchało, nie?
No.
I o widzisz, patrz. I to poszło i tu się wszystko lało, nie?
Masakra.
No kurwa.
Dobra, wyciągamy to.
Sięgamy.
Tragedia.
A co z tymi wzmocnieniami? Bo to trzeba wyrzucić, wiadomo, nie? Zrobić jakieś nowe?
Najlepiej. Bo one tak już takie no... Nie za ciekawe są, kurwa.
A da się wyszlifować szybę? Ona tutaj, czy wypolerować, ona tam ma z jednej strony takich odprysków, to już tego nie, nie?
Nie, nie. Ewentualnie nową można zamontować, nie?
No właśnie nie chciał tam nową, bo że tak.
No. To będzie koszty zwiększało wszystko, nie? A to już taki oryginalnie takie jebnięcie?
Ona to miała, tak, to także to już to było dłuższy czas i to się...
Ale to było takie kupione nowe, czy takie używane?
Nie, to było, wiesz co, to było na... Ośrodek miał, wielki hotel, Senator w tym. I oni to mieli tam z rok i to nie wypaliło, bo nie miał kto tego serwisować.
Aha. No, no, no.
No i ja też szkło od nich kupiłem za bezcen.
Mhm.
I my też szkło postawiliśmy sobie tam na firmie, nie?
No spoko, dobra.
No i ono tak było na ten.
Dobra, to wyjedziemy. Natalka? To wyjeżdżamy. Guniu! Natalka, chodź tutaj bliżej. No, lekko tam pomagaj mi, nie?
Niżej troszeczkę.
A weź jeszcze tam zobaczyli, żeby już pod tą drugą paletę weszło, żebyś widział.
Tak, żeby tam chwyciło, nie? Daj mi trochę. Te drzwi się otwierają szerzej bardziej?
Otwierają, tak, no tylko...
Czekają tu mi.
Dawaj, możesz jechać.
Jest to tam już...
Tu już ta widła stoi na dół troszeczkę. O, i jeszcze do przodu.
Też niech da na dół i podniesie trochę tutaj stryjek.
Na dół. I trochę na siebie.
A tam już chwyci, tak?
Nie jeszcze, jeszcze nie.
Jeszcze nie, jeszcze trochę.
Jeszcze tak wejść.
No co to obsłuży na akwarium auto, nie?
Ono jest jeszcze na całej płycie, to tam już się nie powinno nic stać, nie?
Tylko na środku bardziej. A weź patrz z boku, co się dzieje.
Podnosi się, dobra, i powolutku to, tak?
Co tak to wygląda?
No uniosło się tył.
Dobra, tylko nie schodź.
Tak.
Dobra. Z auta wyszło?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. O, już teraz wyszło, no, można opuszczać.
No okej, wjeżdżaj. Uważaj na samochód z tyłu. Wyżej.
Uniu!
Uciekaj, opa!
Grywa. Będą wąchać. Ale kurde, puściło, no. Ale to kurwa, nie wiem, co to klei. To jakaś samurówka jest.
Oni je kleili, mi się wydaje, że w tym...
No.
To, co kleił u nas taki ten...
No.
Szklarz to...
A co, nie było tych wzmocnień u góry? W ogóle?
Nie, nie było.
W ogóle? Tylko były duże?
Tylko wzdłużne, no.
I to tak stało.
Znaczy my jak je wzięliśmy, to nie było tego, a my baliśmy się, że tego i on to skleił, nie? Ale jak skleił, to widać.
Aha. Nie, to porażka.
O.
No i tak o to byśmy zostawili tak jak jest, jeszcze udało się tak w miarę w tydzień, to jeszcze dobrą łychę przywiozę. Bo tam te frontozy powrzucaliśmy, one wielkie w dwóch tam trzysetkach, ale kurde to wiadomo, nie?
Oganiają się, kurwa.
No.
Ganiają się, tłuką tam.
Wojna tam się.
Wiem, o co chodzi, sam jestem akwarystą.
No właśnie. Także jakby się udało, to...
No, zrobimy dokumentację, będzie film nagrany, jak to się naprawiło. <laughs>
No i fajnie, będzie pamiątka.
No, znaczy nie pamiątka, bo ja robię filmy na YouTube'a, wstawiam.
No ja wiem, ja tam...
Cały czas, no nie?
No. Patrzę nieraz. Ja też wrzucałem dużo.
No. Okej. Ile jeszcze muszę podnieść? Sikuski!
Już, wjeżdżaj.
Będzie?
Wjeżdżaj.
Starczy? Witam teraz z tyłu. Niestety akwarium straciło swoją ważność, a co się zwiąże z tym, że się rozszczelniło. Takie są tutaj smaczki. Na przykład z relacji osoby, która mi to akwarium dostarczyła, wynika, że wystrzeliła grzałka 1000 watowa, nierdzewna. Wybuch był tak silny, że weź kamerę, że spowodował ten wybuch to, że tutaj ten cały bok puścił. O, jak widzicie tutaj, o, puścił ten bok. Ponadto tutaj puściły te wzmocnienia poprzeczne. Taka była siła rażenia. Pokaż mnie tutaj. Pierwszy raz spotykam się z taką bombą w postaci grzałki w akwarium. Przyznam szczerze, że ta sytuacja jest dla mnie zaskakująca. Nie zdawałem sobie sprawy, że grzałka może wybuchnąć, ale jednak wybuchła. <clears throat> Tutaj się też jakieś dzieją dziwne rzeczy już. <clears throat> Więc pierwotnie była opcja, żeby przekleić front, ale wybiłem to z głowy klientowi, ponieważ jest to dosyć ryzykowne, żeby dalej to akwarium eksploatować z takim spoinowaniem.
Więc tutaj robimy całkowitą demolkę. Rozcinamy je bezwzględnie, bez żadnych sentymentów, tniemy to. Następnie czyścimy, wymieniamy silikon tam, gdzie trzeba, likwidujemy odpryski naprężenia w szkle i będziemy to kleić, naprawiać. Może zrobimy jakiś timelapse. Życzę udanej zabawy i widzimy się jak już będą większe postępy. Piąteczka Janusza Akwarystyki. Wam, że za mocno tu nie trzyma ta spoina. Naprawdę tu już jak na taką grubość spoiny to idzie jak w masło. Dobrze, że się stało jak się stało, że to się stało w firmie, nie w domu. I że ktoś zareagował i te ryby żyją wszystkie po frontowi. Już mamy przecięte, teraz muszę do akwarium wejść. Natalkę troszkę tutaj filmuję, ona nie lubi, ale ma dużą cierpliwość do moich produkcji hollywoodzkich. No i pomaga mi, bo o, nożyk mi strzelił. Ale mamy jeszcze kawałek, tu wystaje. Także no, Natalia mi tu pomaga. O, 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 idą, idą, idą. Idą, strzeliło. Góra trzyma dobrze. O, Jezus. Desłynka nam spadła. Już prawie dochodzimy. Bez dwuznacznych skojarzeń. <laughs> Jest! Jest przecięta. Co tu kurde? Co tu się za uczeń uczył? Wklejania tych wzmocnień. Bo tu widać jeszcze takie są... Tu jest w ogóle rysa po nożu. Ktoś to chciał złamać, tylko nie umiał tego zrobić. I tak to zostało. O, tu to samo, też jest rysa. I tutaj niby ta grzałka była, która wybuchła. Wybuchła, fala uderzeniowa niby poszła w tą stronę. Tutaj poszła ta fala, ten bok puścił. O, nawet tu nie muszę rozcinać. Zobaczcie, o, bo on już puścił, no nie? O, coś tutaj trzyma. Czyli do połowy jeszcze ten bok trzymał. O, o, o. Na dole nic nie trzyma, nic, zero, zero oporu. Nic kompletnie, o. Wszystko się rusza.
Zaraz tutaj z Natalką zaraz tu będziemy ściągać tego potężnego warimanina. Tylko tutaj ja jeszcze tutaj wytnę tylko tą poprzeczkę. Aj. Słuchajcie, jak ja mam coś takiego naprawiać, to powiem wam szczerze, że wolę zrobić nowe niż się z takimi rzeczami. Poszło jak w masło. Mamy tą przegrodę. Czasem trzeba trochę siły użyć. Ona już się zmacza. Połóż kamerę, możesz. Trzymaj tutaj tą szybę. O, dobra. No, gruba spoina, gruba szyba, <clears throat> dlatego jest trochę odcinanie. Zaraz ona będzie nasza. Ło, noże strzelają. Ale nie róbcie sobie żartów, bo można oko stracić. No tu Natalka ogarnia. Zdejmie tą wodę i żeby nam tutaj niepotrzebnie stołu nie zalało. Połowy szło jak masełko, czyli znaczy tutaj, że ten klej stracił swoje właściwości albo nie było takiej należytej adhezji, jaka powinna być podczas klejenia. A tutaj już trzyma fest. Już trzyma fest, ale co trzeba zaznaczyć, że są miejsca, gdzie trzyma bardzo super, ale są miejsca, gdzie trzyma beznadziejnie.
Mamy, odciąłem ten bok i tutaj widać, że był, o, widzicie? Jest tutaj uderzenie. I teraz tak tego nie wolno zostawić. To będziemy rozszlifowywać. A jak to będziemy robić, to pokażę Wam później. Cięcie. I tak tniemy to. Tniemy, tniemy. Sukcesywnie tniemy aż do skutku. Weź, weź, weź. O, jeszcze trzyma. Przejdę. Bo ta szyba ciężka jest. Dobra. Odcinam teraz to nieszczęsne wzmocnienie. Ale te wzmocnienia, one tak trzymają. Kurwa, muszę uważać, bo jak mi pęknie ten nóż, teraz, jak tnę z tej strony, jak on by pękł, to robię takie coś.
No.
I tu już mam łapę rozwaloną do mięsa. To nie są żarty. Jak trafisz na tętnicę, to możesz sobie... A tutaj są naczynia, no takie grubsze, przy ręce. Można sobie zrobić kuku konkretne. Naprawdę to trzeba uważać. Najlepiej do siebie ciągnąć. W tą stronę, ale też trzeba uważać. Na zewnątrz?
No cały czas. Idzie.
Czekaj, bo to jest chyba przyklejone.
Ale on się trzyma tego czarnego. O, teraz. O.
Tutaj jest taki problem, że jest takich sporo miejsc, gdzie osadził się azotan wapnia. Co to znaczy? To znaczy, że w tych miejscach, gdzie są te przebarwienia, nie trzymał klej i osadził się ten osad kamienny, który pod żadnym pozorem nie chce się zeskrobać z tej szyby. Co trzeba będzie zrobić? No, trzeba będzie to skrobać mechanicznie. Nie skrobać mechanicznie, tylko uruchomić, nakleić taśmę, która będzie dystansem I zeszlifować to po prostu mechanicznie przy pomocy szlifierki wolnoobrotowej. Kolejny problem to taki, że dno jest jedno w całości i absolutnie jest to niedopuszczalne, a zwłaszcza kiedy są tak bardzo głębokie rysy w tym dnie. Musimy te dno oszlifować dookoła, ponieważ ono ma ukryte w sobie naprężenia. No i podzielić się, przede wszystkim je podzielić na pół. W tej chwili to akwarium to jest taki nieboszczyk na 1+. Stan tego pacjenta jest bardzo poważny, wręcz krytyczny. Postaramy się go zreanimować. Właśnie, moi drodzy, oczyszczam te dno, szlifuję je. Jakiś pacan wpierdolił tutaj w środek akwarium totalnie nieprzygotowane dno z ostrymi krawędziami, zaczątkami do pęknięcia. Co to znaczy? Że od każdego takiego miejsca tutaj, co widać, już jest to rozszlifowane wstępnie, mogło te dno pierdolnąć. Nie wiem, jakim trzeba być durniem, żeby takie rzeczy zrobić. Przecież to kurwa się normalnie w głowie nie mieści, nie? Facet miał tyle lat akwarium, nie wiedział, że śpi na bombie. Już nie wspomnę o tym, że po prostu te dno jest niedzielone. Przy takiej powierzchni to jest głupota totalna. Często, często pytacie mnie, panie Przemku, jest odprysk uderzone. Co z tym zrobić? Co z tym zrobić? Co z tym zrobić? To już wam pokazuję. Tak więc cudów nie ma. Trzeba to rozszlifować. Rozszlifować do gładkiego. Żadne przyklejanie pasków, smarowanie silikonem, czym tam jeszcze by nie było, to nic nie daje. Trzeba to rozszlifować. Albo wymienić szybę.
To, że jest wgłębienie, to nic złego. Ale to, że jest cała krawędź połupana, to już jest bardzo niedobre. Tym się nie przejmujcie. Ważne, że jest to po prostu rozszlifowane. I teraz jest wszystko ok. W taki sposób pozbywamy się od odprysków. Powiedział klasyk Stonoga, to jest kurwa dramat. To jest kurwa dramat, żeby komuś taką lipę wpierdolić.
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
Kolejny, kolejny dziad. Ale to nie mały, taki już, ten już jest taki konkretny. Chodzi o to w tym wszystkim, żeby go rozszlifować. Ten jego tutaj cały rdzeń. Ten rdzeń ma być rozszlifowany. Została oto ośmiornica tego całego bajzlu, który tutaj powstał. Właśnie przystępuję do zdylatowania dna. Co to znaczy dylatacja? Dylatacja, podobnie jak w budownictwie, stosuje się ją po to, aby uniknąć kumulowania się naprężeń. Co nam to daje? A daje nam to bardzo dużo. Poprzez dylatację dwa materiały przy sobie pracują i nie są narażone na spiętrzenia sił, które działają potężne siły w tym dnie. Ma masa wody. Dwa materiały będą sobie pracować niezależnie na spoinie. Dno będzie kilkukrotnie bardziej bezpieczne przed pęknięciem niż było wcześniej w całości. To jakiś baran musiał robić, bo inaczej tego nie da się wytłumaczyć. 148,3. Kiedy budynek będzie posiadał dość znacznie długi element konstrukcyjny, jest on dylatowany, żeby nie pękał. Teraz z panią Natalką, asystentką, przetniemy.
Nie, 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 ja nie wołam.
Ja przetnę, ona podniesie.
Nawet mi nie wołaj. Nie, nie będziesz w stanie.
Do góry! Do góry, panie Natalko. Jedziemy z tym. Halo! Tak. Te germańskie fachowce to by się tak nauczyli szkło kroić, żeby jakoś to ładnie im pękało, jak już nie mogą szlifować tego szkła, bo nie mają czym. Szanowanie, jest godzina już późna, ale my się nie poddajemy. Janusze się nigdy nie poddają. Sytuacja wygląda następująco. Dna mają różnicę między sobą po 5 mm. Jest to niedopuszczalne. Za dużo jest punktów zapalnych, które mogą spowodować pęknięcie.